Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> takie wzmożenie dzisiaj rano na Twitterze się pojawiło dotyczące szeroko pojętego zagadnienia Wojsk Obrony Terytorialnej. Otóż <clears throat> dowódcą, nowym szefem Wojsk Obrony Terytorialnej, które są dopiero w fazie tworzenia, no ale mi się wydaje osobiście, że już ktoś na to stanowisko powinien być mianowany, został pułkownik Wiesław Kukuła, niedawny dowódca jednostki wojskowej komandosów. Ta sytuacja, ta nominacja spowodowała sranie, yy, jakiś głupi rechot wśród yy, tych, którzy najczęściej w wojsku nie byli, ale również niestety wśród tych, którzy yy, w wojsku byli, wojsko znają od podszewki. O co konkretnie chodzi? Pojawiły się głosy, no tak, będą z nich komandziochów robić, O N R-owcy będą teraz komandosami, w lesie biegać partyzanci, kurna, tego typu rzeczy. Generalnie nacisk został położony na robienie z Wojsk Obrony Terytorialnej komandosów. Skąd się to bierze? Otóż stąd się to bierze, i, iż wedle dotychczasowych, może nie planów, to jest za duże słowo, ale według takich zamysłów obrona terytorialna ma być tak zwaną lekką piechotą. Lekka piechota, ja na przykład jak służyłem w wojskach powietrzno-desantowych w dziesiątym Batalionie Desantowo-Szturmowym, to my de facto byliśmy właśnie taką lekką piechotą, która w miejsce toczenia walki miała być przerzucana środkami powietrznymi albo na spadochronach, albo śmigłowcami i tak dalej. <clears throat> O T będzie właśnie taką lekką piechotą, nie będą jeździć na czołgach, transporterach wielkich i tak dalej, nie będą obsługiwać wielkich, kurna, yy, ciężkiego i skomplikowanego sprzętu. Mają wykonywać zadania lekkiej piechoty, zadania mm, niewymagające zbyt dużej wiedzy, <laughs> może tak ja to mówię dla laików oczywiście, zbyt dużej wiedzy technicznej i tego typu rzeczy. Plan jest taki, żeby mm, uczyły się te jednostki działań antydywersyjnych, uczyły się działań oczywiście wspierających, działań, które przydadzą się im w czasie pokoju i tak dalej, no ale w czasie wojny, żeby wykonywały przede wszystkim zadania lekkiej piechoty, działania przeciwdywersyjne, szybkie i tego typu rzeczy. Generał Stanisław Koziej, którego być może niektórzy znają pod pseudonimem Siogun, w związku z wizytą, jaką odbył w Japonii razem z byłym prezydentem Bronisławem Komorowskim. Generał Stanisław Koziej powiedział, że to jest coś na zasadzie karygodna zabawa. Ja tutaj wam postaram się linka umieścić, czy zdjęcie tej jego wypowiedzi, że nie można się bawić, w, to jest zbyt poważny temat siły zbrojne, nie można się tym bawić, no bo jak? No. Obrona terytorialna jako weekendowi komandosi, stwierdził generał Koziej. No, troszeczkę się zdziwiłem, gdyż mm, takie, taki przydział jednostek obrony terytorialnej, taki zamysł dotyczący jednostek obrony terytorialnej to nie jest nic nowego, ani nie jest to wymysł Macierewicza i jego kliki. Podobna sytuacja ma miejsce na przykład w, na Wyspach Brytyjskich, w Wielkiej Brytanii. Otóż ja panu generałowi od razu napisałem, czy wobec tego nazwałby niedzielnymi komandosami żołnierzy S A S Reserve, czyli Special Air Service Reserved, Army Reserved. Otóż pan generał powiedział, że nie, nie, bo przecież to nie jest obrona terytorialna. Otóż jest, panie generale. Otóż jest, to jest tylko inna nazwa. Regiment, a raczej S A S Reserved powstało, zostało utworzone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku jako właśnie ich obrona terytorialna, jako Territorial Army. Ten S A S Reserved, noszący jednakowoż takie same nakrycie głowy jak e, liniowy, no można powiedzieć zawodowy S A S, takie właśnie, Hooders Wing, napisane na ich kreście. Ten regiment, ta, ta jednostka składa się z dwóch regimentów. Jeden dwudziesty trzeci regiment Army Reserved obecnie, od paru lat, bo wcześniej byli właśnie Territorial Army, i dwudziesty pierwszy regiment nazywany potocznie Artist Rifles. Różne zadania. Regiment Army Reserved, ten dwudziesty trzeci ma działać tak jak jednostki specjalne, jako jednostka wspierająca główne jednostki specjalne. Natomiast dwudziesty pierwszy regiment Artist Rifles ma, jest szkolony do działań partyzanckich, przynajmniej był jeszcze do czasu, kiedy groził, groził tutaj w Europie konflikt. Mam nadzieję, że pewnie, że teraz też się szkolą. Kiedy groził konflikt z Z S R R ówczesnym, ten dwudziesty pierwszy regiment był szkolony do tego, by pozostać na tyłach wroga i prowadzić działania partyzanckie. W każdym razie te jednostki, bez wątpienia jednostki komandosów, no w naszym tego słowa, potocznym tego słowa znaczeniu, są jednostkami armii terytorialnej i tam nikt z tego powodu sraki jakieś wielkie nie robi i się z nich nie wyśmiewa, nie nazywa ich weekendowym wojskiem, gdyż ci ludzie, dwudziesty trzeci regiment przykładowo, walczył już w ramach, jeszcze w ramach obrony terytorialnej, walczył na Borneo z partyzantką indonezyjską. Żołnierze tych regimentów Działali i walczyli w Afganistanie. Oczywiście dociekliwa osoba może tutaj doczepić się, że no tak, ale w Afganistanie dali ciała. E, oczywiście, słuchajcie, nie zawodowe jednostki specjalne nie prezentują takiego samego po- poziomu jak jednostki zawodowe specjalne. Stąd mm, ten S A S Reserved po swoich działaniach w Afganistanie mm, nie otrzymał zbyt wysokich not, gdyż ze względu na to, iż u nich ich decydenci również nie wiedzieli de facto, jaką rolę Army Reserved przypisać, rozdrobnili się, rozdrobnili się, rozdrobnili ten, to szkolenie tego regimentu. W związku z tym okazało się, że nie mogą pełnić oni, żołnierze tego regimentu rezerwy, specjalnego regimentu rezerwy, nie mogą pełnić takich samej służby i takich samych zadań jak zawodowcy. Hmm. Trzeba było to troszeczkę naprostować. W związku z tym oba te regimenty, dwudziesty trzeci i dwudziesty pierwszy, od dwa tysiące czternastego roku nie podlegają już siłom specjalnym Armii Brytyjskiej, tylko podlegają pierwszej brygadzie wywiadu, rozpoznania, która zajmuje się <laughs> działaniami wywiadowczymi na rzecz armii. Troszeczkę zmiana zadań nastąpiła, ale nadal są to jednostki Special Air Service, czyli potocznie rzecz ujmując komandosi. Dlatego wyśmiewanie się z planów dotyczących do tego, żeby część jednostek obrony terytorialnej szkolić w ten sposób, jak siły specjalne, szkolić do zadań zbliżonych do sił specjalnych, to jest po prostu dla mnie żenada. Poza tym, z czego wy się śmiejecie, ludzie? Śmiejecie się z tych, którzy chcą się szkolić dla dobra ojczyzny? No bez jaj. Sami zróbcie coś w tym kierunku i nie wyśmiewajcie się, bo to jest żenujące i śmieszne. Ci ludzie będą wam prawdopodobnie w, w, w czasie ewentualnego konfliktu chronić dupę i wasze domy, wasze rodziny. Wyśmiewanie się z O T w ogóle, słuchajcie, dla mnie jest żenującą sprawą. Przez tyle lat poprzednie władze nie potrafiły nic w tym temacie zrobić, nic w temacie budowy jakiejś struktury, która zagospodarowałaby ten brak rezerwistów, który w polskiej armii niedługo nastąpi. Interesowałem się żywo tematem ze względu na to, że wielu moich znajomych bawiło się, można powiedzieć, wcześniej w rzeczy paramilitarne, a w momencie, kiedy PiS, którego kurwa nie lubię, doszedł do władzy, ta zabawa zaczęła wyglądać coraz bardziej poważnie i oni się w tej chwili szkolą. Jednemu z żołnierzy, takich można powiedzieć liderów jednej z grup O T, która będzie w, która tworzą w tej chwili, zaczynają tworzyć struktury O T, zadałem parę pytań, słuchajcie.
Po kolei zadałem mu pytanie, czy odczułeś wzmożone działania mające uregulować status obrony terytorialnej w Polsce? Co mi on odpowiedział? Do tej pory tak. Teraz wszystko wyhamowała jednak nominacja wspomnianego przeze mnie pułkownika Kukuły. Chodzi mu o to, że słuchajcie, zmiana ten kierun- na kierunku takim, że mają szkolić ich w bardziej sposób taki właśnie charakterystyczny dla lekkiej piechoty czy dla jednostek specjalnych, nie wszystkim się podoba, no to jest jasna sprawa. Tutaj ten mój znajomy mówi, że osiem miesięcy dotychczasowej pracy ludzi zaangażowanych w tworzenie O T poszło w diabły, dlatego że ci ludzie prze, przenieśli się, pozwalniali się, przestraszyli się <laughs> nowych zadań i nowych różnych tam rzeczy. To jest już moja interpretacja jego odpowiedzi. No i obawia się ten mój rozmówca również tego, że jako że pułkownik Wiesław Kukuła jest związany z jednostką wojskową komandosów, to bardzo duży wpływ i korzyści materialne z tego płynące, co się wielu nie podoba, na szkolenie obrony terytorialnej będą miały firmy związane z byłymi żołnierzami J W K. Chodzi konkretnie o firmę na przykład Raptor, o firmę Miwo Military. Chodzi na przykład też o organizację F I A, związaną jednakowoż z właśnie między innymi poprzez poprzednią służbę z panem pułkownikiem Wiesławem Kukułą. Jest tutaj, istnieje pewne zagrożenie, oczywiście trzeba będzie zagrożenie tego typu, że po prostu będzie to trzepanie kasy. Trzeba będzie na to patrzeć, kontrolować i tak dalej, aczkolwiek uważam, że i chłopaki z Miwo, i z, z, z grupy Raptor, którzy tam ostatnio podobno są troszeczkę pokłóceni, będą potrafili schować swoje animozje wspólne do kieszeni i wziąć się za szkolenie O T. Oczywiście inne firmy, które potrafią to dobrze robić, też byłyby mile widziane. No trudno, żeby wszystkiego, wszystkiego szkolili, szko-, wszystkich żołnierzy O T szkoliły mm, aktualne zawodowe jednostki wojskowe. No na to nie, nie miałyby czasu. Kolejne pytanie, które mu zadałem, czy odczuwasz wsparcie władz i armii? Słuchajcie, jeżeli chodzi oczywiście o sprawę O T. On tak, odczuwam, mam dobre relacje z lokalnymi władzami i w powiecie, z burmistrzami i tak dalej. Czasem tylko urzędnicy z poprzedniej ekipy S L D i P O, którzy u mnie rządzili, robią pod górkę. Kiedyś poprosi-, prosiliśmy się wojska o możliwość działania na poligonach i szkolenia z wojskiem. Dziś to oni nas proszą i zapraszają. I słuchajcie, ja o tym ruchu, że to się zaczęło naprawdę kręcić, tak jak powinno, już słyszałem wcześniej, ale zadałem krótkie pytanie. W ilu ćwiczeniach organizowanych przez M O N braliście udział przez ostatni rok? No i słuchajcie, wielu sobie, wielu osób sobie nie zdaje sprawy, myślą, że to O T to jest na razie wielka lipa. Co mi odpisuje mój kolega, ja o tym wiedziałem, ale chciałem to mieć na piśmie. We wszystkich głównych ćwiczeniach braliśmy udział, we wszystkich głównych ćwiczeniach na terenie na naszym terenie. To jest Rosomak szesnaście, Anakonda szesnaście, Puma szesnaście i kilku mniejszych. I teraz byłem z chłopakami na szkoleniu wysokościowym w Kłodzku. Napisał mi jeszcze, że przykładowo będą teraz ćwiczyć na dniach przeprawę przez Odrę z saperami Wojska Polskiego, tego typu rzeczy, czyli cały czas się szkolą. Coś w tym temacie zaczęło się robić. Jest duże zaangażowanie wśród ludzi, ludzi tworzących do te, te podstawowe w tej chwili struktury grupy, które mają kiedyś należeć do O T, które już należą do O T, a praktycznie, ale kiedy już to będzie wszystko uregulowane. No, akurat ten mój znajomy obawia się troszeczkę właśnie mm, tych szkoleń specjalistycznych dotyczących wojsk, prowadzonych przez byłych żołnierzy wojsk specjalnych. Zobaczymy, no, zobaczymy, jak to wszystko się ugryzie. Mnie niepokoi jedno, mnie niepokoi nieodpowiedzialne coraz bardziej działania, niepokoją działania ministra obrony narodowej Macierewicza, który, z którego spada maska tego, <laughs> znaczy już dawno spadła, tylko że jeszcze mu dawałem, że kurna, to się uspokoi. No nie, no niestety. Niepokoi mnie to, że wszystkie te decyzje dotyczące na przykład O T przez kolejną ekipę rządzącą zostaną rozpierdolone i zaprzepaszczone ze względu na to, że stał za tym Macierewicz. No, mam nadzieję, że tak nie będzie. Ktoś musi obronę terytorialną tworzyć i aczkolwiek ja osobiście uważam, że tak jak kiedyś mówiłem w filmie e, chyba Tajna Armia Krajowa, że większość jednostek obrony terytorialnej powinna być szkolona e, w takim zakresie i w celu takim, jak ten właśnie wspomniany przeze mnie dwudziesty pierwszy Regiment S A S R, Artist Rifle, który w razie czego ma prowadzić działania partyzanckie na terenie naszego kraju. To jest moje osobiste zdanie. Po co ten film zrobiłem? Przede wszystkim po to, że wkurwia mnie wyśmiewanie się, śmianie się z weekendowych żołnierzyków, weekendowych komandosów. To jest żenujące. To jest żenujące. Najczęściej robią to ludzie, którzy mają chuja wspólnego z wojskiem. A ci, którzy mają coś wspólnego z wojskiem, to przynajmniej takich słów nie powinni u-, używać i powinni mm, uczestniczyć w jakiś sposób merytoryczny w dyskusji. Panie generale Koziej, bo teksty pod tytułem O T jako weekendowi komandosi to nie przysparzają im wstydu, tylko troszeczkę panu w tym momencie. No. Słabe to jest. Pozdrawiam wszystkich weekendowych żołnierzyków, którzy w razie czego będą naszą dupę chronić. Bo jak widzicie u mnie siwy włos na mojej skroni, to ja już raczej będę, kurna, o kulach to tam ciężko zdążę, kurna, z tym karabinem po lesie popierdzielać. Trzymajcie się na razie, yy, uszy w górę. Do zobaczenia w lasach na następnym poligonie. Cześć.